Mamy minutę do startu.
Okej, mapka jest. Zaczynamy od...
Możemy.
Tam, tak?
I do zobaczenia za kilka godzin na mecie.
Tak, coś takiego. Wrócić tutaj na te punkty.
Hop, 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 hop. Prosił tutaj kategorię jeszcze.
No jak tu 90, 35, 30. Co? Tak.
A tak, dobry pomysł. Czyli od 34 na start, tak?
30, 34, tak? No.
Dobra.
No i tak się bawimy. Ta cała woda spływa.
Będzie. Co szamiesz?
Tym razem batonik.
Batonik. Jak go oceniasz w skali od 1 do 10?
Wszystkie batoniki bardzo dobre.
Ale jest super aura. Mgliście. Gęsto. Wilgotno. Zlećmy do tej idąc obkrążającej zbocze. Chyba że tutaj do trawers do polanki. Tutaj. I tam spadamy w dół tą stokówą. Co się stało?
Nie wiem, co się stało.
Krzaki.
Ciocka.
Baton Raw Energy z Lidla. Czekoladka z wanilią. Nie, z maliną. No i cóż.
Ma cukier?
Dużo, ale ma taką konsystencję zbitą, która zapycha usta. Trzeba dużo popijać, więc daje mocne 5 na 10.
Się rozpadało. Jakoś tak zimno się od razu zrobiło. No ale 2,5 godziny za nami. Cały czas gdzieś po masywie Pilska biegamy. I znowu do góry, bo było w dół. Póki a Marek z racji celebracji trzeciej godziny wyciąga tajną broń, którą ma zawsze, czyli schabowy z bułką. No dobrze, skala od 1 do 10.
Schabowy 8+. To dlatego, że nie robiła żona, tylko sam. A jak robi Agnieszka, to są smaczniejsze. Wtedy 10.
Wtedy 10. 5 godzin za nami. O, dwie wtopy. A w sumie pewnie 15-20 minut. No i ostatnie 5 punktów do zrobienia. No już lekko nie idzie noga. To na pewno.
A tak to.
O, ja zjechałem na dupie. No i dzień drugi. Zaczęliśmy. I po pierwszym wejściu na 1000 śnieg. Normalnie pierwszy śnieg. Ależ bajka. Tam, gdzie to drzewo, jest punkt. Samotne drzewo w gęstwinie. Kurde, mam zgrabiałe ręce. Ojej, nie mogę.